Ostatnia sesja w roku przykuła szczególną uwagę i wzbudziła zainteresowanie wśród mieszkańców Przemyśla. Przemyscy radni głosowali nad budżetem miasta. Prawie całe posiedzenie Rady zdominowała uchwała budżetowa na 2019 rok. Zaplanowano dochody w wysokości 381 549 200 zł oraz wydatki w kwocie 364 604 962 zł. Zadłużenie miasta Przemyśla na koniec 2018 roku z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek oraz wyemitowanych obligacji wynosi 152 737 782 zł. Według wieloletniej prognozy finansowej dług ten ma zostać spłacony w całości dopiero w 2029 roku. Czy jest to budżet marzeń dla nowo wstępującej na stanowisko skarbnik miasta Moniki Czuryk?
Jest to budżet realistyczny, jest budżetem zrównoważonym, czyli zarówno po stronie dochodów, jak i po stronie wydatków. Tak naprawdę uchwalanie budżetu jest dla nas początkiem drogi. Wszyscy wiemy, że od uchwalenia budżetu czeka nas ciężka praca. W przyszłym roku w budżecie będą wprowadzane zmiany zarówno po stronie dochodów, jak również po stronie wydatków i czeka nas zdecydowanie dużo, dużo pracy.
Rok 2019 będzie kolejnym rokiem dla naszego miasta bez dużych inwestycji. Wśród tych, które zaplanowano, znajdą się m.in. rozbudowa dróg i remonty chodników, budowa oświetlenia ulicznego, przebudowa placu handlowego Zielony Rynek, przebudowa budynku przy ulicy Ratuszowej na potrzeby inkubatora przedsiębiorczości i innowacji, przebudowa pomieszczeń w budynku byłego gimnazjum nr 2 przy ulicy Ratuszowej dla potrzeb administracji Urzędu Miejskiego. Dzięki dofinansowaniu niektórych inwestycji będzie można dokończyć przebudowę i wyposażenie istniejącej podziemnej trasy turystycznej, budowę sali sportowej przy Szkole Podstawowej nr 14 oraz Centrum Rozwoju Badmintona w Przemyślu. Jest to budżet taki, na jaki nas w chwili obecnej stać, skwitował krótko prezydent miasta Wojciech Bakun.
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Oczywiście ten budżet nie jest budżetem marzeń. Jest przede wszystkim budżetem skrojonym pod potrzeby spłaty długu, który został zaciągnięty w latach poprzednich. W tym roku to jest rata wynosząca blisko 17 milionów złotych. Stąd taki, a nie inny kształt budżetu, który musiał uwzględniać oczywiście spłatę zobowiązań, które miasto zaciągnęło już kilka lub kilkanaście lat temu i one w tej chwili niestety, ale zarówno w przyszłym roku 2019, jak i w kolejnych latach, można powiedzieć, nawarstwiają się i powodują to, że te spłaty są bardzo, bardzo wysokie. W tym roku 17 milionów, w przyszłym to jest rata wynosząca 21 milionów, w 2021 to jest rata opiewająca na kwotę 28 milionów. Żeby pokazać tą skalę, z którą się mierzymy, to wspomnę, że jeszcze 2 lata temu Rata kredytu wynosiła 7 milionów i to pokazuje, z jak dużym wyzwaniem tak naprawdę, jeżeli chodzi o oszczędności i ten montaż budżetu, musimy się zmierzyć.
W budżecie miasta jest również taka składowa jak nadwyżka, planowana w tym budżecie na kwotę 16 944 238 zł. W całości zostanie przeznaczona na spłatę otrzymanych krajowych pożyczek i kredytów. Złośliwi z pewnością powiedzą, rok stracony, bez konkretnych inwestycji. Tak, ale przynajmniej z częściową spłatą kredytu. Coś trzeba wybrać.
O tym, że budżet będzie wyglądał tak, a nie inaczej, to znaczy, że tak wysokie będą potrzeby, jeżeli chodzi o spłatę kredytów. Oczywiście wiedzieliśmy już wcześniej. I proszę zauważyć, że też podczas kampanii też nie obiecywaliśmy przysłowiowych gruszek na wierzbie. Staraliśmy się to wszystko patrzeć na to przez pryzmat tego, z jakim budżetem tak naprawdę będziemy się musieli zmierzyć. Tak jak mówiłem, zadanie takie podstawowe funkcjonowania miasta, spółek, jednostek wszystkich, to jest wygenerowanie takich oszczędności, żeby spłacać zadłużenie. Natomiast umówmy się, że nie to jest kwintesencją rządzenia. No, miasto musi się przede wszystkim rozwijać i tutaj szukamy zupełnie innych modeli finansowania takich przedsięwzięć. Już w kampanii padały słowa o wykorzystaniu potencjału, jaki daje partnerstwo publiczno-prywatne i w tym kierunku jak najbardziej będziemy starali się eksplorować nowe możliwości pozyskania kapitału na inwestycje w mieście, ale też być może uwolnienie kapitału ze spółek miejskich, przynajmniej częściowo, który dałby nam chociażby pieniądze na wkład własny w inwestycji, bo przypomnijmy, że to jest ostatnia perspektywa, która jest perspektywą dosyć atrakcyjną z punktu widzenia pozyskania środków unijnych i musimy jeszcze powiedzmy na takim końcówce tych funduszy unijnych musimy się jeszcze na nie załapać, a żeby się na nie załapać, musimy mieć wkład własny i nad tym będziemy głównie pracować.
Budżet Przemyśla na 2019 rok uzyskał poparcie 16 radnych. Przeciw był Andrzej Berestecki. 5 radnych wstrzymało się od głosu: Daniel Dryniak, Maciej Kamiński, Wojciech Rzeszutko, Bogumiła Nowak i Janusz Zapotocki.